Dzień dobry, dzisiaj nagramy filmik jednej saszetki Champions League. Tak, dobrze. To otworzymy ją. O tak. Dobra. I co nam się tu trafi? Chyba coś widzę, ale nie dokładnie. O jej! Julian Draxler, Star Player. Dobrze. Tak, dalej mamy Andresa Iniestę. O, mówię wam, że to będzie jedno, jedno, jedna saszetka kart, czyli mamy Andresa Iniestę, Diego Godin, Wesley Sneijder. O, teraz mamy Nuri Sahina i Artura. Bardzo dawno mi się nie trafiał ten zawodnik. Dobrze. Czyli trafiliśmy Rising Stara, Juliana Draxlera. Bardzo dobrze. No, uważam, że no nie było tak strasznie źle. Tak, czyli dobra, mówię cześć Adek, do widzenia i żegnam.